Jak wy dokonaliście tego, że jest porządek na liście? Przez dwie serie nie szło. To po kolei było.
Stwierdziliśmy, że strach będzie najlepszym odpowiednikiem. Nie podjedziesz, kurwa, to tracisz. Nie ma co się bawić.
Nie, bo straszny bałagan był wcześniej. A tak to jest.
Tak jak masz porządek, no to masz porządek.
No jest, nie, ekstra.
Każdy wiek to ma jaki numer i... Tak to mętlik nam się wprowadzał, no nie?
Nie, to jest. Nie wiadomo, czy wszystkie auta były, czy nie, po której serii.
Tak, tak.